Poranny gość Radia Doxa.
Magdalena Popławska, dyrektor Ośrodka Fundacji Rozwoju Demokracji Lokalnej w Opolu, jest gościem Radia Doxa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam wszystkich słuchaczy.
Dzisiaj poznamy zwycięzców, liderów rankingu gmin województwa opolskiego. Jest to ranking organizowany właśnie przez fundację we współpracy z Urzędem Statystycznym i Bankiem Gospodarstwa Krajowego. Czy coś się zmieniło w tej kwestii? Bo to już czwarta edycja.
Tak, czwarta edycja. Serdecznie dzisiaj zapraszamy na godzinę 12 do sali Orła Białego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Opolskiego, gdzie ogłosimy wyniki. Realizacja tego przedsięwzięcia nie byłaby możliwa bez wspomnianych przez panią partnerów, ale w tym roku również mogę powiedzieć, że we współpracę włączony jest Główny Urząd Statystyczny, bo ogólnopolsko jako fundacja w całym kraju pracowaliśmy właśnie z przedstawicielami Głównego Urzędu Statystycznego nad ulepszeniem, zmianą metodologii. Natomiast u nas w województwie nieocenionym partnerem oczywiście jest Urząd Statystyczny, współpracujemy również z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. Myślę, że wyznacznikiem tego, jak ważna jest to inicjatywa i jakim cieszy się odbiorem, uznaniem jest to, że kolejny raz, za co serdecznie dziękuję, został ranking objęty honorowym patronatem zarówno pana marszałka województwa opolskiego, jak i pani wojewody. Więc myślę, że jest to też sygnał, że jest to inicjatywa, która jest obserwowana i cieszy się dużym powodzeniem.
Czyli rozszerza się zarówno grono instytucji współpracujących, pracujących nad rankingiem, jak i patronujących temu wydarzeniu.
Tak, znaczy myślę, że to jest też taki wyznacznik tego, co zmienia się w regionie. Tak jak powiedziałam, od tego roku mamy zmienioną, rozszerzoną metodologię, rozszerzony cały wachlarz wskaźników. Oceniamy nie tak jak w poprzednich latach kilkanaście punktów, które gminy realizują w poszczególnych formach swoich aktywności przy realizacji zadań na rzecz mieszkańców. W tym roku tych wskaźników, od tego roku tych wskaźników jest znacznie więcej. Podzielone są na kilka grup, zarówno dotyczących rozwoju ekonomicznego, społecznego, ochrony środowiska, ale również rozwoju administracji, praktyk zarządzania. Więc mamy takie szersze spektrum tego, na co zwracamy uwagę. Myślę, że dzięki temu w tym roku też będzie trochę zaskoczeń.
No właśnie, bo ostatnio było chyba 16 tych kryteriów, w jakich poruszaliśmy się.
Oceny. Mhm.
No to gdyby pani miała wymienić kilka tych obecnych, jakie były brane pod uwagę?
Tak jak powiedziałam, są zgrupowane w takie 4 bloki, natomiast ja myślę, że dla samorządów, dla samorządowców, a co za tym idzie kluczowo, docelowo, przepraszam, dla mieszkańców ważny jest rozwój ekonomiczny, bo to też pokazuje i zarówno jakość życia, i rozwój danego samorządu. Zwracamy również uwagę na rozwój społeczny. Tutaj są chociażby zmiany liczby ludności, wyniki egzaminów dzieci w szkołach, miejsca w przedszkolach, w żłobkach, czyli ta cała sfera jakości życia na terenie danej gminy, danego samorządu. Myślę, że te czynniki demograficzne, szczególnie w odniesieniu do naszego województwa, też bardzo, bardzo dużo nam pokazują. Ochrona środowiska to ten obszar, na który coraz częściej zwracamy uwagę też jako mieszkańcy. No dzisiaj przy śnieżnej pogodzie, ostatnie dni, w trakcie tych mroźnych dni, myślę, że wszyscy odczuliśmy w niektórych miejscach jakość powietrza i to, jak nam się po prostu oddychało i jakość tych zimowych spacerów nie wszędzie była taka na pewno, na której byśmy sobie życzyli.
Taka bajkowa.
Dokładnie. Sceneria temu sprzyja, ale nie zawsze to też, czym sąsiedzi palą w piecu, bo nigdy to nie jesteśmy my, prawda? Natomiast myślę, że ten cały czynnik ochrony środowiska, to jak samorządy też pozyskują na to środki, jak polepszać właśnie całą jakość nie tylko powietrza, ale to są to też kwestie wywozu odpadów, to są kwestie dotyczące dostępu do wody i tak dalej, więc myślę, że to jest też bardzo ważne. Jakość tego zrównoważonego transportu, czyli długość ścieżek rowerowych, ale też zwracamy uwagę, no z racji tego Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej, czyli zwracamy uwagę na jakość zarządzania, na to, co się w samorządach dzieje, więc też mamy dwa wskaźniki dotykające właśnie sfery rozwoju administracji i praktyk zarządzania.
Mhm. Dotychczas takim niekwestionowanym liderem rankingu była gmina Brzeg. 3 razy została właśnie liderem tego rankingu. O czym tak naprawdę właśnie świadczy wygrana, czy uzyskanie tytułu lidera?
Czy, że to nie o to chodzi, że mówimy, że któraś gmina jest lepsza, która gorsza, broń Boże, to jest taka fotografia, takie miejsce gminy na mapie województwa opolskiego, które ma z jednej strony na pewno dowartościować tych, które te gminy, które zdobywają te wyróżnienia, ale również pokazać tym innym, na co zwrócić uwagę, w których tych czynnikach się podciągnąć. I ja myślę, że to też może być taki dobry czynnik mobilizacji mieszkańców. Tak, dokładnie.
Motywujący, tak, jeśli chodzi o mieszkańców, a jeśli chodzi o włodarzy gmin też pewnie.
Też. Samorząd, tak, jak najbardziej. Tak, jak najbardziej. Znamy też i wiemy, jak wyglądają uwarunkowania chociażby przestrzenne województwa opolskiego. Są miejsca, na mapie naszego województwa, które są znacznie oddalone chociażby od stolicy regionu. To też na pewno utrudnia różne procesy rozwojowe, natomiast staramy się te gminy również zauważyć. Wyróżniamy liderów w każdym powiecie, więc każda z gmin, nawet oddalona od stolicy województwa z mniejszymi szansami, też ma możliwość pokazać, jak ten rozwój wygląda. W poprzednich edycjach też oprócz takich głównych nagród przydzielaliśmy nagrodę lidera zmiany.
No właśnie, o tym miałam też powiedzieć, czy w tym roku również będzie, bo to...
W tym roku nie zdecydowaliśmy się na takie wyróżnienie, dlatego że tak jak powiedziałam, że zmieniliśmy wskaźniki, zmieniliśmy metodologię, więc byłoby nieuczciwie pokazać w tej chwili lidera zmiany, kiedy poddajemy ocenie inne obszary rozszerzone, więc w przyszłym roku na pewno takie wyróżnienie będzie, no bo będziemy mogli obiektywnie porównać sytuację.
Z czego to wynika? Skok, tak?
Tak, dokładnie.
Bo właśnie przypomnijmy, na czym polegała akurat ta kategoria.
No, lider zmiany to była gmina gminy, bo to też w przypadku mniejszych i większych gmin tą nagrodę przydzielaliśmy. To były te gminy, które właśnie widać, że systematyczną pracą, systematycznym rozwojem przesuwały się najwięcej miejsc w tym rankingu.
Mhm. Mówiła Pani właśnie o tym, że jest to taka fotografia, czyli zarówno mieszkańcy, jak i włodarze gmin mogą z niej wyczytać pewne dane dla siebie.
Tak, jak najbardziej. My oczywiście tą metodologię udostępniamy. Ja myślę, że też ta fotografia i to zestawienie jest bardzo obiektywne, dlatego że wszystkie gminy oprócz miasta na prawach powiatu, w naszym przypadku miasta Opole, wszystkie są poddawane tym samym normom. Bazujemy tylko i wyłącznie na publicznej statystyce. Żadna z gmin do konkursu się nie zgłasza, więc to nie jest tak, że jest komisja, ktoś to ocenia, tylko tak jak mówię, są obiektywne czynniki statystyczne, wyniki statystyczne. Udział dla gmin w tym zestawieniu jest bezpłatny, więc każda
No właśnie, to też jest ważne.
gmina bierze udział w takim samym wyścigu, że tak powiem, w tych samych warunkach.
Niezależnie czy chce, czy nie i czym większa jest mobilizacja mieszkańców, którzy gdzieś tam będą głosować, jak to jest w plebiscytach na przykład różnych.
Nie, nie. Tak. Tak. Ale muszę powiedzieć, że oczywiście nie mogę teraz powiedzieć, jakie są wyniki, bo spalilibyśmy całe dzisiejsze wydarzenie, ale muszę powiedzieć, że właśnie ten udział mieszkańców jest znaczący tam, gdzie ta pozycja rośnie, że tak powiem, w zestawieniu, dlatego że właśnie te czynniki społeczne tutaj też odgrywają dużą rolę i tam, gdzie jest taka partnerska współpraca konsultacyjna z mieszkańcami, są różne dodatkowe ciała doradcze wzmacniające samorząd, to rzeczywiście ten rozwój, ten progres jest znacznie, znacznie bardziej widoczny niż tam, gdzie po prostu ci mieszkańcy głosu nie zabierają, ale też chcę bardzo dobitnie powiedzieć, zwrócić na to uwagę, że to nie jest tylko wina czy zasługa samorządu, tylko właśnie tych lokalnych społeczności, więc myślę, że to organizowanie się oddolne, ta współpraca z samorządem to jest zadanie nie tylko urzędników, ale właśnie nas wszystkich jako mieszkańców, bo każdy z nas jest częścią jakiejś małej swojej społeczności.
Czyli tutaj mówi Pani o tych wszelkich radach typu Rada Kobiet na przykład, czy organizacje pozarządowe, które na danym terenie działają.
Też. Na przykład tak, właśnie te czynniki dotyczące właśnie też współpracy z organizacjami pozarządowymi, bo myślę, że te samorządy, które też zrozumiały, że współpraca z organizacjami pozarządowymi, zlecanie im zadań, pokazywanie tej partnerskiej współpracy, no w dłuższej perspektywie naprawdę ułatwia życie jednej i drugiej stronie.
Czy nadal jest ten podział na gminy i
Nie, w tym roku, nie.
miejscowości do 20, powyżej 20 tysięcy mieszkańców?
W tym roku posiłkujemy się w skali całego kraju, nie tylko w województwie opolskim, bo tak jak powiedziałam, fundacja działa w całej Polsce, w każdym województwie taki ranking się odbywa. Posiłkujemy się normami, które występują w statystyce publicznej, czyli mamy podział na gminy miejskie i miejsko-wiejskie. Według statystyki publicznej w naszym województwie gmin miejskich jest mało, bo tylko dwie, więc są dołączone do tego zestawu gmin miejsko-wiejskich i oddzielnie mamy gminy wiejskie. Podział nam się zrobił prawie na pół, bo w jednej kategorii mamy 34 gminy, w drugiej 36. Przypominam, że na terenie województwa opolskiego po odjęciu Opola mamy gmin 70, więc myślę, że dwie takie uczciwe, pełne kategorie pokażą nam rzeczywiście tych liderów.
Wyniki poznamy po godzinie 12 dzisiaj.
Dokładnie.
Będzie uroczysta gala i na co mogą liczyć samorządowcy? To jest statuetka, jest...
Statuetka. Przygotowaliśmy jako fundacja również niespodzianki. Chcę powiedzieć, że jako fundacja prowadzimy od wielu lat, od początku istnienia fundacji, od 1989 roku, więc ponad 30 grubo lat, edukację samorządowców i osób, które z samorządem współpracują, więc jako fundacja przygotowaliśmy niespodzianki właśnie dla tych wyróżnionych samorządów. Myślę, że będą zadowoleni. Ja uważam też, że taką częścią, która przyniesie najwięcej Niespodzianek to będzie ta część, gdzie będziemy wyróżniać liderów powiatu i myślę, że tam potwierdzi się to, o czym mówiłam wcześniej, że nawet małe gminy oddalone, ale z taką konkretną strategią rozwoju, z planem działań też mogą pokazać, że rzeczywiście wyprzedzają w niektórych miejscach nawet stolicę powiatu, więc myślę, że dla niektórych to będzie zaskoczenie na plus, dla niektórych na pewno na minus, bo myślę, że to też pokaże, że właśnie nie tylko to miejsce na mapie, ale też konsekwentne działanie przynosi lepsze efekty.
Zatem z niecierpliwością czekamy na wyniki. Oczywiście będziemy relacjonować to wydarzenie także na antenie Radia Doxa. Tymczasem dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem była dziś Magdalena Popławska, dyrektor Ośrodka Fundacji Rozwoju Demokracji Lokalnej w Opolu.
Pięknie dziękuję, dobrego dnia.
Poranny gość Radia Doxa.